Ponieważ pierwodruki należą do książek mających dodatkowy walor, chętnie prezentujemy tego rodzaju pozycje dostępne w antykwariacie. Dziś przedstawiamy piwowskie wydanie zbioru opowiadań Ernesta Hemingwaya z 1962 roku, zatytułowane Rzeka dwóch serc i inne opowiadania. Zawiera jedno z międzywojennych opowiadań, tytułową Rzekę dwóch serc, oraz inne znakomite krótkie prozy Hemingwaya, w tym jedno z pierwszych opowiadań, które napisał, Stary człowiek przy moście. Książka została wydana w słynnej serii Biblioteka Powszechna, w której publikowano bardzo wiele utworów literatury światowej. Okładkę zaś zaprojektował Aleksander Stefanowski, wykorzystując pracę Pabla Picassa. Egzemplarz ma tę dodatkową zaletę, że jest zachowany w bardzo dobrym stanie. A do dobrej literatury zawsze warto wracać. Zapraszamy na stronę www.atticus.pl do działu Literatura światowa. W antykwariacie znajduje się wiele pozycji wydanych w najbardziej znanych seriach, prezentujących najwybitniejsze dzieła pisarzy świata.